Akcja charytatywna „Wytchnienie” wspiera raczkującą w Polsce opiekę wytchnieniową. Chcemy pomóc opiekunom dorosłych osób z niepełnosprawnościami, którzy w opiece nad swoimi bliskimi nie mają szansy na konkretne wsparcie od państwa. Każde 105 zł przekazane na akcję to jedna godzina wytchnienia dla opiekuna.
Nazywam się Marian Nędza, ja mam 67 lat, syn ma 38, opiekuję się nim praktycznie od urodzenia. Jego ataki niejednokrotnie są takie, że nie jesteśmy w stanie nawet do ośrodka dotrzeć. Przy atakach kilkukrotnych nieraz na dzień rzuca się na podłogę, skaka, krzyczy, wyje, także to jest niemożliwe z nim jakiekolwiek, gdziekolwiek wyjście. Ja jestem tą osobą, która się zajmuje Krzysiem cały czas praktycznie. Jest to na pewno trudniejsze już niż jak człowiek był młodszy. Ja się staram jeszcze utrzymywać tą kondycję fizyczną na tym poziomie takim, jak w moim wieku może być kondycja. No ale myślę, że już też człowiek odczuwa po prostu zmęczenie. Nieraz wieczorami to jest, nieraz człowiek pragnie tylko się położyć, spać.
Mam na imię Grzegorz, mam 54 lata, jestem opiekunem prawnym Tomasza. Jest osobą na etapie takiego dziecka. Potrzebuje opieki przez 24 godziny na dobę. Oprócz tego opiekuję się mamą, która jest chora na schizofrenię. Więc taka kumulacja Tomasza i mamy, no to jest dla mnie troszkę taka bomba, można powiedzieć. Tomasz jest osobą taką, która no niestety sama nie zrobi przy sobie jakichś tam podstawowych rzeczy, czyli nie umyje się sam, nie ubierze się sam, nie poda sobie sam leków. Nie oddam brata do zakładu opiekuńczego, tylko no, obiecałem, można powiedzieć, tacie też na łożu śmierci, że się nim zajmę.
To co, jutro przychodzimy? Jutro. Na świetlicę? Do pracy. Do pracy. Śniadanko będzie?
Jak Maja dobrze wie, że od kilku lat współpracuję z SDS Przystanek Betlejem i wspieram go, by jako fundacja, by mógł się rozwijać, żebyśmy mogli nieść pomoc osobom niepełnosprawnym. Sam mam tatę, który jest w takim bardzo zaawansowanej chorobie stwardnienia rozsianego. Z żoną opiekujemy się siostrą żony, która ma schizofrenię paranoidalną. I teraz na swoim przykładzie wiem, co to znaczy niepełnosprawność w domu. Jak ona bardzo dotyka domy, myślę, tysięcy Polaków. Idea taka, by zrobić taką akcję, wytchnienie, jest szczególnie ważna dla rodzin, które gdzieś w zaciszach swoich domostw walczą każdego dnia, walczą o dobro drugiego człowieka.
W tych rozmowach z rodzicami i opiekunami najbardziej uderzyła mnie taka fala wdzięczności, którą oni mają za najprostsze rzeczy, że ktoś przyjdzie, pomoże im w najprostszej czynności, czy zaopiekuje się przez chwilę swoim synem, bratem. I myślę, że to jest taki clue w ogóle, to jest taka najważniejsza rzecz opieki wytchnieniowej. Proste rzeczy, proste czynności, które w normalnej ich rzeczywistości są niemożliwe do zrealizowania.
Tak, oni potrzebują na pewno wsparcia, to nie ulega wątpliwości. Potrzebują, by ktoś dał im szansę na to, żeby mogli zrobić proste rzeczy. I oni tymi prostymi rzeczami potrafią się cieszyć.
Może mi Pani powiedzieć, ile ma Pani lat? Mogę Panią zapytać?
75. Jestem sama i sama z Irkiem.
75.
Jedynie ta świetlica jest. A ja nie śpię o trzeciej, o drugiej w nocy wstanę, bo Irek nie będzie spał. Chodzi, krzyczy. On jest dorosły facet, ma lat 50 już skończone.
Tak.
I chce jakiegoś zajęcia konkretnego, ja to wiem. Wszystko by było dobrze, gdyby zdrowie było, ale ja już ledwo żyję, nie, naprawdę źle się czuję. Trzeba przy Irku wszystko zrobić. I zęby umyć, i ubrać go.
Jest Pani tym wszystkim zmęczona już, nie?
Mam dość, mam dość. Ale sobie nie wyobrażam, jak Irka by zabrakło, co ja bym bez nich zrobiła.
Pani Ziutka podczas rozmowy z nami powiedziała, po co o tym rozmawiać? Przecież wszyscy o tym wiedzą. Wszyscy wiedzą, jakie są problemy rodziców osób z niepełnosprawnościami. A myślę, że właśnie tak nie jest. Że to jest potrzebny głos.
Myślę, że tak naprawdę społeczeństwo tego nie wie. Po prostu nie wie. Żyjemy, jesteśmy tak zabiegani w tym świecie, tak skoncentrowani na sobie, że dobrze się ogląda tak naprawdę tylko reklamy, gdzie propaguje się zdrowie, zdrowy tryb życia, gdzie aktorzy, którzy występują w reklamach, idealnie pasują do wizerunku teraz zdrowego, wysportowanego człowieka. Niechętnie się mówi o niepełnosprawności, niechętnie o tej niepełnosprawności się czyta, niechętnie się ją ogląda, ale tacy ludzie są wśród nas i nie wolno nam o nich zapominać.
Możesz powiedzieć, jak wygląda rzeczywistość wsparcia ze strony państwa, czy opieki ze strony państwa?
Od państwa to tak naprawdę zasiłek pielęgnacyjny, który tam w tej chwili wynosi jakieś 250 zł. No ja, żeby móc w pełni się jakby w 100% skupić na opiece nad bratem, musiałbym po prostu przestać pracować. Państwo zapewnia wsparcie finansowe dla osób, które opiekują się osobami niepełnosprawnymi, ale ta kwota nie jest zbyt duża, żeby sobie pokryć wszystkie rachunki, prawda, które trzeba opłacić.
Czy pan ma marzenia?
Myślę, że każdy ma marzenia. No a jakie ja mam marzenia?
A myśli pan, że te marzenia są realne do spełnienia?
Właśnie. To jest taki trochę duży znak zapytania. Czy marzenia są realne?